W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, bogaty w miłosierdzie, za wstawiennictwem naszej Matki, Matki Jezusa Chrystusa, Najświętszej Panienki, prosimy Cię o ducha trzeźwości w naszym życiu i w naszym narodzie. Ty doskonale widzisz nasze słabości i jak mocno niestety ulegamy pokusom i podszeptom złego. Spraw, aby mocą uzdrawiającej krwi naszego Mistrza i Pana Jezusa Chrystusa, abyśmy mogli trwać w wolności, bo wyswobodził nas Chrystus ku wolności i pragniemy tego życia w wolności. Polecamy Ci także wszystkich chorych, cierpiących, odrzuconych i samotnych, aby doświadczali Bożego miłosierdzia w drugim człowieku, ale doświadczali także uzdrowienia w Tobie. Boże, jeżeli taka jest Twoja wola, uzdrów ich, Panie. Daj im nadzieję, aby mogli wykorzystywać każdy dzień. Polecamy Ci wszystkich nam bliskich chorych, wszystkich tych, którzy cierpią, którzy na skutek choroby nie mogą korzystać w pełni z życia, którzy nie mogą spotykać się z bliźnimi, którzy nie mogą wykonywać swoich zadań i obowiązków. Polecamy Ci arcybiskupa Józefa Kowalczyka, prymasa seniora, który jest w poważnym stanie w szpitalu. Daj mu, Boże, ulgę, ukojenie i pokój. Daj mu zdrowie duszy i ciała. Niech wypełnia się Twoja wola w życiu każdej chorej i każdego chorego. Nade wszystko, dobry Boże, za wstawiennictwem Matki Najświętszej prosimy o ducha wolności w naszym ciele, w naszej duszy, w naszym narodzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zapraszam do obserwacji Strefy Słowa na bieżąco, codziennie rozważanie tego słowa. Zachęcam do obserwowania tego profilu. Dziękuję wszystkim, którzy jesteście. Ta wspólnota serc wirtualnych trochę, ale głęboko wierzących jest wielkim zaczynem. Działajcie w taki sposób, aby Chrystus Pan był dla was fundamentem i niech w tym dziele strzeże, umacnia i błogosławi was Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych. Z Panem Bogiem.